Kładziemy się na plecy, teraz trochę wymachów porobimy. Nogi są sprężone, pamiętamy, jakie jest przygotowanie do wymachów. Tutaj plecy wklejone w podłogę, nie leżymy tak na takim moście. Jesteśmy wklejone, ręce do boku, sprężone, głowa równo patrzy do góry i prostą nogą wymachy. Pamiętamy, noga jest prosta, nie ma takich nóg, ani na treningach, ani teraz w domu, jak ćwiczycie. Zawsze są proste kolana z całej siły. Uwaga, 10 wymachów prawa noga. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I łapiemy nogę i przyciągamy do nosa. Noga na dole jest sprężona, nie gdzieś taka koślawa i nigdy nie może odlecieć ona na bok. Jest tak, żebyśmy ją widziały równo przed sobą. Zginamy kolano, dociągamy jeszcze zgiętą nogę i jeszcze raz prostą. Rodzice mogą trochę podociągać te nogi, ale tak bez przesady. Pociągnąć troszkę mocniej niż dzieci. Opuszczamy. Ręce wracają do boku i druga noga. 10. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I łapiemy nogę, ciągniemy do nosa. Kolano na dole wyprostowane, stopa naciągnięta w dół i zgięta noga. I jeszcze chwilę prosto dociągamy i opuszczamy. Kładziemy się na lewy bok. Ręka wyciągnięta, tutaj się podpieramy, pomagamy sobie. Stopy sprężone, jakby ktoś nas wyciągał tu za rękę do góry i za nogi. I 10 wymachów do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I łapiemy nogę, przyciągamy. Jak ktoś już ma tu blisko głowy, może złapać tą drugą ręką.
Pamiętamy, że kolana są proste, stopy naciągnięte. Opuszczamy i drugi bok. Lewa noga robi wymachy. Uwaga, nogi sprężone i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I łapiemy nogę, przyciągamy mocno. I tutaj to samo, kto da radę, łapie przeciwną ręką. I opuszczamy. Przekręcamy się na brzuch. Ręce tutaj oparte na łokciach. Zrobimy troszkę trudniejsze wymachy, ale to jest po to, żebyście się mocniej sprężyły i wysiliły pośladek. Uwaga, robimy prostą nogą 10 wymachów do góry. Pamiętamy o tym, żeby biodra nigdzie tu na boki nie uciekały. Leżymy równo. Noga się podnosi tyle, ile damy radę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery. Wy staracie się tam do sufitu albo do głowy nawet machać. 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz po tym to będzie troszkę łatwiejsze. Ręce do boku, głowa równo. Pamiętamy, że opieramy się na brodzie, nie na boku, bo inaczej szyja będzie boleć. I to samo, wymachy prostą nogą. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i druga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I klęk podparty. W klęku podpartym robimy już tylko zgiętą nogą wymachy. Uwaga! Głowy są przed siebie, nie patrzymy w dół, ani na boki. Ja liczę głośno, więc mnie słyszymy. Uwaga! I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odginamy plecy. I teraz, jak zrobiłyśmy wymachy, mamy troszkę mocniej rozgrzane plecy i całe ciało. Możemy powtórzyć skłon z dochwytem nogi z tyłu, tak? Robimy 4 razy. Pamiętamy, że jest przeciwna ręka do nogi. Jak mamy prawą rękę, to jest lewa noga. I na odwrót. I raz. Łapiemy nóżkę i staramy się pociągnąć ją do przodu, tu do podłogi. I opuszczamy 2. I druga. Raz. I 2. Nie oszukujemy, nie lenimy się. Mocno nogi ciągniemy. I raz. I 3. I raz. I 4. Tak? I kładziemy się na plecy. Przygotowane do mostków. Ja mostek może zrobię jeden, ale wy robicie 10. Żebym się mogła ruszyć jutro. Uwaga, nogi są zgięte, tak żebyśmy czuły, że na nich możemy stanąć. Ręce przy uszach, równo ustawione. I dźwigamy się do góry. Raz. I dwa. I raz. I jak damy radę, podchodzimy kawałek rękoma i nogami. I dwa. I raz. Możemy się pobujać chwilę.
3. I raz. 4. I raz. Robicie dalej. Podchodzimy rękoma, nogami. I 5. I raz. I 6. Raz. I 7. Raz. I 8. I teraz ostatnie dwa robimy. Robiłyśmy to na treningach, więc próbujemy. Kto nie robił, ten próbuje. Mostek. I będziemy w mostku robić wymachy jedną nogą. Tyle, ile damy radę. Mostek raz. I wymachy tutaj do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Opuszczamy mostek. Możecie sobie zrobić skłon do przodu. Kładziemy się na plecy. Jeszcze jeden mostek, druga noga musi zrobić wymach. Uwaga. Jesteśmy już w mostku. Raz. I lewa nóżka macha. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Opuszczamy. Siad prosty, stopy zadarte i daleko wyciągamy ręce w przód. Stopy na zmianę tutaj pracują, żeby trochę porozciągać nogi pod spodem i plecy przy okazji. Dobrze.